Dzień dobry. Jak się Państwo mają? Macie? Czy co tam? Robią maskonury. To pa!
Cześć, tu przewodnik z Islandii, czyli Piotrek Wojciechowski. Poprzednio zabrałem Was w podróż do Islandii Południowej, a dziś dla odmiany pojedziemy po przekątnej. Zapraszam na wyprawę do Borgarfjordur, miejsca usytuowanego na północno-wschodnim krańcu Islandii. Fiord Borgar czy Borgara jest usytuowany naprawdę w przepięknym miejscu. Od drogi krajowej numer 1 oddzielają ten fiord góry, przez które trzeba przejechać przepiękną, krętą drogą. Miejsce jest dosyć trudno dostępne. W kwietniu, jeszcze w kwietniu bardzo ciężko jest tam z reguły dojechać. W maju już trochę łatwiej, ale też jeszcze śnieg potrafi zalegać na drogach. Jeżeli nie posiadacie wyspecjalizowanego pojazdu z porządnym 4x4, no to właściwie zostają Wam takie miesiące jak czerwiec, lipiec, sierpień i wrzesień. W pozostałych miesiącach już śnieg bardzo utrudnia tam przejazd. Natomiast tak naprawdę warto tam wybrać się właśnie od kwietnia przez maj, czerwiec, lipiec i do połowy sierpnia. A dlaczego do połowy sierpnia? I dlaczego nigdy nie wiadomo, kiedy ta symboliczna połowa sierpnia nastaje, to za chwileczkę zobaczycie.
Drobny dreszcz emocji, bo 10 sierpnia maskonury zazwyczaj jeszcze są, ale zazwyczaj nie oznacza, że w tym roku będą. Także idziemy zobaczyć, czy maskonury się podpisują pod resztą przyrody, która cała krzyczy, że zima będzie szybko i dosyć gwałtowna. Czy też jeszcze maskonury tutaj sobie stacjonują na Borgarfjordur. Jak widzicie, trochę się zachmurzyło. Wygląda na to, że większość maskonurów już sobie stąd popłynęła. Wygląda to dosyć dramatycznie, ale mam nadzieję, że jeszcze nie wszystkie. No przecież nie może być tak, że one w przeciągu pół godziny wszystkie spadają stąd. Ludzie chodzą, oglądają, tylko mam nadzieję, że nie robią tego dlatego, że już tu są, więc chociaż chcą zobaczyć co i jak. To leci maskonur. A skoro leci, to znaczy, że jeszcze o, a tam ląduje maskonur, okej. Czyli jeszcze jest jakaś szansa i nadzieja. No rozmyślił się, nie wylądował. Ale to co fruwa, to są maskonury.
To one takie małe są?
No. Leci z rybkami. Cyk, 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 nie? W dziobie. Tylko coś mi się tu nie zgadza, bo to z rybami się lata od oceanu do nory. Tam zobaczcie, co się dzieje. To wszystko są maskonury. Oto. Niesamowity widok. Nie ma maskonurów, słuchajcie. 10 sierpnia. I poszły w ocean. Jeszcze fruwają tutaj, latają. Siedzą na wodzie, jest ich całkiem sporo. Ale nie ma ich w gniazdach. 10 sierpnia. Także chyba należy zacząć zbierać chrust na opał na tą zimę. No, zobaczyliśmy parę maskonurów, które jeszcze tego 10 sierpnia się tutaj ostały. Oba miały mnóstwo rybek w dziobie. No i jest. Zobaczcie, mistrz żebyś jeszcze zechciał. Jest. 10 sierpnia. Prawdopodobnie ostatni maskonur na Borgarfjordur. Jeden jedyny. Poszedł.
Dobra, nagrałem.
Tu proszę, jakie szemrane towarzystwo na wodzie. Zamiast tutaj się wdzięczyć na skarpie, to wodę poznają.
Także w szoku głębokim jestem, bo maskonurów zostało dosłownie kilka. 10 sierpnia jeszcze są, ale jest ich dosłownie kilka spośród kilkunastu tysięcy, w sensie kilka sztuk. 5, 7, nie wiem, w tych w każdym razie wymiarach. Niewiele, ale te, które są, są z rybami, a to była jakaś moja klątwa. Przez 5 lat nie potrafiłem ustrzelić maskonura z rybą z aparatu, a dzisiaj się to udało w takim wymiarze, że no, sezon zamknięty godnie. Spóźniliśmy się kilka godzin, żeby nagrać w ogóle to, jak one odfruwają na dół na ocean, skąd popłyną każdy w swoim kierunku. Bo niesamowite u tych zwierząt jest to, że one łączą się w pary na całe życie, natomiast parą są tylko w okresie godowym, czyli gdzieś powiedzmy sobie od kwietnia do właśnie połowy sierpnia, a potem każdy rusza swoją drogę, a za rok się widzą w tym samym miejscu, w tym samym składzie. Jeżeli przypadkiem któryś maskonur nie przeżyje, to jego partner przez rok pozostaje bez życia w związku. Dopiero partnera nowego bądź partnerki maskonur będzie szukał na rok następny. To czołem. Ja tutaj następnym razem będę prawdopodobnie w kwietniu. Pa. Dlaczego jest to raj dla ornitologów? Dlatego, że miejsce to Borgarfjordur, czyli miejsce, gdzie najdogodniej ogląda się maskonury na całej Islandii. Jest ich tutaj olbrzymia populacja. No i właściwie skolonizowały cały ten teren. Popatrzcie. Gdzie okiem sięgnąć, tam maskonury albo lądują, albo startują, albo się gnieżdżą. Za chwilę wam pokażę, jak to wygląda. Teraz akurat widzę, że większość się oczywiście ulotniła na ocean. One się lepiej czują w wodzie niż na powietrzu, niż na powierzchni. Poszedł.
A dzisiaj znowu mnie wiatry pognały na północny wschód Islandii, do Borgarfjordur. To jest to magiczne miejsce, gdzie jest mnóstwo maskonurów. No i dzisiaj przy pięknej pogodzie pokażę Wam, jak one się wygrzewają w słońcu. Poprzednio jak byłem tutaj, to no pogoda była średnia. <laughs> Umówmy się. Teraz jest połowa czerwca. Co ciekawe, ten śnieg, który widzicie na szczytach, na drodze też jeszcze leżał. Jak tutaj mieszkam 4 lata, takich rzeczy nie widziałem. W połowie czerwca, o właśnie maskonur mi po głowie dał prawie. <laughs> Ciekawe. No i zobaczcie, ilu cwaniaków tutaj mieszka. A zaraz będziemy pokazywać szczegóły. Nie wiem, czy to będzie widać, ile ich jest na oceanie w tej chwili, ale <laughs> też widok ciekawy. Dzień dobry, dzień dobry. Poszedł. Cześć, maskonurku. O, tu jakaś mewa wygadana. Mam nadzieję, że ten lotnik się nagrał. Cześć. Takie to bractwo jest. Ciekawsko ptaszki zaglądają. Nie? Ptaszki. <laughs> Maskonurki małe, kochane. Są najsympatyczniejsze zwierzęta chyba, jakie znam.
Nie ma chyba miejsca na Islandii, które jest bardziej oddalone od lotniska w Keflaviku i od Reykjaviku niż właśnie Borgarfjordur Eystri. W związku z tym turystów dociera tam niewielu, a ci, którzy dotrą, no to widoki mają nieprzeciętne, nie tylko ze względu na piękne góry i ocean, ale przede wszystkim tutaj ludzie przyjeżdżają podziwiać maskonury, czyli ptaki, które są symbolem Islandii, popodziwiać i trochę z nimi poobcować. Nie ma tak przyjaznego drugiego miejsca na Islandii, a prawdopodobnie i na świecie, gdzie można tyle maskonurów podziwiać z tak bliska. I to już wszystko z Borgarfjordur. Żegna Was przewodnik z Islandii, czyli Piotrek Wojciechowski. Do zobaczenia w następnym odcinku. I zostawiam Was na 4 minuty sam na sam z maskonurami, z kolonią z Borgarfjordur w ich naturalnym środowisku. Doceńcie ten moment. Cześć i czołem.